Czołem ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii na moim kanale, a tym razem będzie to seria z Rayman Legends. Ogólnie jestem trochę fanem Raymana. Grałem w jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórki jedynie nie grałem. Grałem również w Rayman Origins i świetnie się przy tych grach bawiłem. Zobaczymy, co Rayman Legends ma tutaj do zaoferowania, więc New Game!
One century. One entire century of yawning and snoring wildly. It seems that the heroes of the Glade of Dreams are under the effect of a mysterious snoozing power. Oh, my little ones just needed to take a big nap. <laughs> Meanwhile, the nightmares multiplied. They spread. They generated new demons, even more terrifying than before. The Glade of Dreams is in danger, my friend. Go! Quickly wake up our legendary heroes.
Dobrze, Murphy. Budź legendarnych herosów. Już pora. Co tu się dzieje? Co za desant. Hej. Wake up. Co jest? Nie ma spania. Okej. Gra chce, żebyśmy szli w lewo. Oczywiście, że nie. Chodźmy w prawo. Hej. A, możemy biegać. O kurczę. Trzeba się przyzwyczaić do sterowania nowego. Ha. O. Tak myślałem, że coś tu będzie. Okej. Jakieś rzepki, karotki.
Uuu, co my tu mamy? Wchodzimy, oczywiście. Jakiś challenge? Chyba tak. No i tak, te śmigiełko Raymana. <laughs> To zawsze było najlepsze. Jej, dzięki za serduszko. W Raymanie niestety mamy taki motyw. Co tu się dzieje? Że padamy na raz. I to serduszko daje nam po prostu drugą szansę bytu. Coś mi się zdaje, że będę musiał zmienić lekko sterowanie do następnego filmu. A? Tak właśnie chciałem tutaj przelecieć. Może tu coś jest? Nie, nie wygląda na to. Tak sobie myślę, jak mógłbym sterowanie tutaj ustawić, żeby było wygodnie. Pod shiftem jest bieganie i to jest dosyć takie dziwne trochę. Myślę, że atak mógłby być spokojnie pod Z, a nie jest. Okej, no to, że pod A jest atak, to się już zorientowałem. Dzięki, Gro, że informujesz o tym. Ej, lumki, chodźcie tu. Ratujemy małaka. Lecimy dalej. Szczerze myślałem, że mnie to zgniecie. Co za głupek. Heh. Wow! Mogę pływać na szczęście. A mi tutaj ciachnij. Tego nie ciachaj oczywiście. Jeszcze. Teraz możesz. To też możesz. No dawaj, Murphy, ciafaj. Ciafaj? Ciachaj chciałem powiedzieć. O, to był przeciwnik. QE. Oh my god.
Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Jakaś zagadka widzę. A, już bardziej obrócić nie mogę. O kurczę. Nie, nie jeździ mi tak. O, no. O, właśnie. I hyc. Mamy to. Drugie serduszko. Niestety nam się już nie zalicza, tylko wędruje do nas w postaci lumków. Z tego co widzę. Czaszkowa moneta. To wszystko znam z Origina akurat. Tam też były czaszkowe monety właśnie. Okej, skakania po ścianach. Chyba było. Ale nie pamiętam do końca. Bardzo dawno nie grałem w Raymana. A weź to ciachnij. O, o. Dobra. Mam nadzieję, że nie wszystkie chaptery będą z Murphym, bo nie ukrywam, że jestem troszeczkę niewygodny. Niewygodny? No właśnie. O, o. Nie za dużo tu tych duszków? No, sporo ich. Okej, udało się. Wow! Pierwszy poziom na 100% chyba. Nie wiem, czy widzieliście ten achievement z Uplaya, ale wyskoczył. Space to speed up. Lucky! Cóż to jest to Lucky? Tego nie znam. Perfect! Achievement unlocked, perfect!
I już na sam start, proszę bardzo. 10 małaków ocalonych. Mam tylko jeden kupon. Ile tu tego jest? O panie. Sporo tu tego. Myślę, że na pewno będziemy się długo przy tym bawić. Co my tu mamy? Lucky. Sprawdźmy to. Po prostu zdrapka. 500 lumków. Jeszcze nie wiem, po co mi te lumki będą. Ale na razie niech będzie. Polecimy jeszcze jeden poziom? Polecimy jeszcze jeden poziom. O, chodź tu. Tak, udało się. A tu kolejny. Wydaje mi się, że tu coś na górze będzie. No właśnie. Skakania po ścianach już się nauczyłem. O, o. To mnie akurat nie rusza takie pułapki. No to się zaczyna. <laughs> Oj, oj. Nie oberwać. To jest ważne, żeby nie obrywać, gdy się trzyma tą czaszkę. Ponieważ gdy oberwiemy, to niestety ona nam się urywa i jej nie zdobywamy. Co my tu mamy? No ciekawe. Hehe. Okej. I okej. No taka pamięciówka z tego, co widzę. Też fajne. I to jest pierwszy? Nie, drugi małak. Dobra, lecimy dalej. No, dawaj. Ty, ty, ty. Moja czaszka. Niczyja więcej.
Okej. W ogóle tych przeciwników tutaj. Oho! Nie wolno. Czy mogę pływać szybciej? Mogę na pewno uderzać i szybciej płynąć dzięki temu. Teraz pytanie, to jest droga poboczna? Nie wydaje mi się. Aczkolwiek zajrzę tutaj. Nie, to zdecydowanie nie jest droga poboczna, a tam widziałem, że coś mijam. Chodźmy więc. No, ale... O, właśnie. Proszę bardzo. Ja bym miał to ominąć? <laughs> Oj, nie to chciałem. No, ale dawaj. Uderz. Okej. Chodź tu. Słyszałem cię. Cały czas go słyszałem. Jak wołał. Teraz widzę, mamy akurat taką zabawę w tym zamku takim dziwnym. Tak w ogóle chciałbym spotkać przeciwnika, bo chyba nie dokończyłem myśli, o której tutaj mówiłem. To było oczywiste. Wow. O właśnie. Ci przeciwnicy. To oni są, wydaje mi się, tak trochę zreworkowani z Raymana 1. Jestem, że niemalże na 100% pewien. Naprawdę? Tam schowaliście monetę? O, o. Czy ja tam jeszcze wrócę? Śmiem wątpić. Ale zawsze warto spróbować. O, proszę. Ile tu pod wodą jeszcze pochowanych rzeczy. Dobra, płyniemy. I uciekamy. Moja moneta. <laughs> Hehe. Jestem łowcą normalnie czaszkowych monet. Chodź, daj mi to. Hehe. I lecimy dalej. Nie mogę wyskoczyć.
Okej. Co to jest? A, chyba mogłem się po nich przeskoczyć, tak mi się wydaje. Żadnych sekrecików tutaj nie ma? Aż w to nie dowierzam, że tak spokojnie tu. Mam was. Aczkolwiek tarczowników nie kojarzę z jedynki. O. Ginty. Już? Po zawodach? Ale słabiaki z nich. Łapki? Nie! A! Ała! Boli! Straciłem serduszko. To nie wróży najlepiej. U. Tutaj bardziej są takie klimaty Raymana Origins, bym powiedział. Oj! O nie! O nie! Tak to się nie robi się. O, nie zaliczyła mi się moneta? Myślałem, że zebrałem. O, koniec. To już jest. Dobrze. Zatem dawajcie mi podsumowanie. Lucky! I złoty pucharek. No, nawet grubo ponad tym złotym pucharkiem. Okej, czy mogę to przyspieszyć? Tego nie mogę akurat przyspieszyć. No dobra. Okej.
Czyli o matko, tu są kolejne w ogóle. Jo, ile tu jest do grania. No, moi drodzy. Oj. Nie chciałem tu wskakiwać. A, tu są skiny. Nie, nie będę zmieniał skina. Przynajmniej na razie nie. Challenges. Kunkwot? Brzmi ciekawie. Dostęp do Origins jest. A to muszę z Lucky akurat wyciągnąć? O, naprawdę? A to patrzcie, to nawet nie wiedziałem, że w Origins mogę zagrać w Legends. No dobra, nie no. Jak na razie wracamy tutaj. I otwórzmy sobie jeszcze może. Co dostaniemy? Jakiegoś stworka. A creature. Dosłownie stworek. O. No to szybko się odblokowało. Jestem ciekaw, czy od razu zbierać tego lumka? Nie, no nie będę go na razie zbierał. O. No proszę, mogę na to wskakiwać. No dobra, myślę, że gra jak najbardziej mi się podoba. Nie będę tutaj absolutnie nic mówił przeciwko. Wskakujemy tutaj do obrazu i będziemy latać dalej. Co my tu mamy? To są kolejne poziomy? O maj! Dobra, nie, nie, nie. Na dzisiaj już poziomów chyba starczy. No bo jeszcze... Dobra. Myślę, że po dwa będziemy robić jakoś tak. Dobrze, dziękuję wam w takim razie za oglądanie. Trzymajcie się do następnych odcinków. A myślę, że seria z Raymana będzie akurat codziennie, zważając na to, ile tutaj jest do zrobienia. Więc no, trzymajcie się do następnego odcinka. No i cześć!